ósmego sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku mija trzydziesta rocznica śmierci Tadeusza Nowaka, poety i prozaika pochodzącego z Sikorzyc. Z tej okazji, z inicjatywy wójta gminy Wietrzychowice, pana Tomasza Banka i Gminnego Centrum Kultury w Wietrzychowicach w publicznej bibliotece zorganizowano czytanie poezji naszego lokalnego twórcy. Wybrane wiersze zostały przedstawione w interpretacji członków Klubu Seniora w Miechowicach Wielkich oraz Klubu Seniora w Jadownikach Mokrych. Tadeusz Nowak we wspomnieniach brata Czesława Nowaka.
Moi drodzy, brat Tadeusz, patrząc tam z góry, jest na pewno bardzo dumny z was, krajanie, że pamiętacie o nim. I dzisiaj, w trzydziestą rocznicę jego śmierci, spotkaliśmy się tutaj razem. Myślę, że będziecie recytować jego wiersze, może czytać jego poezję. Brat Tadeusz <clears throat> urodził się dwanaście lat po odzyskaniu przez Polskę niepodległości. <clears throat> Przepraszam, bo <clears throat> chrypkę mam trochę. Niedługo mu było cieszyć się tą wolnością, bo dziewięć lat później zaczęła się druga wojna światowa, okupacja i późniejszy okres wiadomo jaki. Kilkanaście osób nas tutaj pamięta te czasy. Wieś polska przeludniona, brak prądu, brak jakichkolwiek środków przekazu i tak dalej. Więc spotykało się, słuchało się opowiadań ludzi starszych. Jeśli ktoś miał w domu Biblię, czytało się Biblię. I stąd w poezji Tadeusza bardzo dużo właśnie jest tych opowiadań, czy w poezji, czy w wierszach, czy w prozie. Brat Tadeusz miał to szczęście, że spotkał na swojej drodze wspaniałych nauczycieli, bo w liceum w Tarnowie panią Rasakową, bo później na studiach pana profesora Wykę, którzy w pewnym stopniu ukierunkowali go.
Szkołę podstawową Tadeusz skończył w Sikorzycach. Zaraz po zakończeniu drugiej wojny światowej mama wywiozła go wozem do Tarnowa, do gimnazjum, które w ciągu jednego roku ukończył dwie klasy. Później skończył liceum i dostał się na studia do Krakowa, na Uniwersytet Jagielloński. Tam, jak już wspomniałem, opiekę nad nim przejął profesor Wyka. Drugim profesorem, którego brat bardzo wspominał, był profesor Pigoń. W Krakowie już po stu- skończeniu studiów zamieszkał. Mieszkał w takim, na ulicy Krupniczej. Tam były dwa budynki przeznaczone właśnie dla pisarzy, którzy mieszkali w Krakowie. Tam spotykało się różnych, różnych znane osobistości, między innymi Wisława Szymborska, Sławomir Mrożek. Miałem to szczęście, że jak wszedłem do brata, Mrożek mieszkał na piątym piętrze, brat na parterze. Dzień dobry, panie Sławomirze. On był taki flegmatyczny, że zeszedł trzy piętra, dopiero się obejrzał, a dzień dobry, dzień dobry. Tak, tam było bardzo, bardzo ciekawe spotkania. Spotykało się naprawdę dużo ludzi wspaniałych. Tak jak wspomniałem na początku, brat opisując, bo tak może określę, te nasze tereny, czerpał bardzo dużo z opowiadania i po prostu nie pisał w ten sposób, że na przykład y, działo się to w Sikorzycach, czy y, takie i takie nazwisko, tylko w pewnym sensie przenośni. I na przykład taka książeczka Obcoplemienna ballada, <clears throat> w której brat opisuje skośnookie plemię, siedzi tu jedna pani, o Siedliszowicach. I faktycznie tam w dawnych, dawnych czasach, jak starsi ludzie opowiadali, Tatarzy przechodząc, tam zostawili trochę potomstwa po sobie. Zresztą później należeli do jednej parafii, Osiedliszowice tutaj do Wietrzychowic. Jeśli tam dochodziło do jakiejś scysji, zawsze przezywaliśmy ich Tatarzy.
Brat pisał w bardzo trudnym okresie, bo wiadomo, że wtedy obowiązywała dosyć mocna cenzura. Po prostu jeśli się napisało jakąś książkę, składało się ją do redakcji. W redakcji był taki człowiek, który analizował, czy to jest dobrze napisane, czy nie przeciwko władzy i tak dalej, i tak dalej. Także niektóre <clears throat> wiersze, poezja, wiersze po prostu przeleżały i kilka wierszy dopiero się ukazało po jego śmierci. Na przykład taki wiersz o Katyniu, pomordowanych naszych oficerach w Katyniu, który brat napisał w latach osiemdziesiątych, został dopiero wydany po śmierci. Brat opisywał w przenośni niektóre wydarzenia, na przykład taka książka A jak królem, a jak katem będziesz. Udało się mu przemycić w tym okresie, bo to była wydana w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku. Ja przepraszam.
Hela przypomniała mi szesnastoletnią dziewczynę z okolicy, uciekającą przez podszyty leszczyną las przed kozakiem z wyjętą szablą. Las był coraz głębszy, ale kozak coraz bliższy. Jego szabla, ścinając leszczynowe widoki, dosięgała warkocza. Natrafiając na brzózkę, drasnęła jej skórkę, a na gołej polanie cięła ją przez plecy. Na mech, na jagody spadł odcięty warkocz. Z nagiej szabli spadła biała skóra brzozy i kropla żywicy. I zmierzchu, i śmierci. I od tamtej wojny leży ta dziewczyna w kościele pod szkłem, nawet drobnym, piórkiem przez czas niedraśnięta. W jej otwartych oczach jest las i kozak z wyciętą szablą. Wyciągniętą szablą.
Dziękuję bardzo. Czy kojarzycie sobie może?
Karolina Kuska.
Błogosławiona Karolina Kózkówna. I to w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku zastanawialiśmy się bratem, dlaczego to nie wycięli z tej książki. Doszliśmy do wniosku, że jeśli by to było, że Rosjanin, to na pewno, a Kozaków Rosjanie nie lubili i dlatego, i dlatego nie została wycięta. Yy, tak jak mówiłem, wiersze też, na przykład o żołnierzach w Katyniu, o zamordowanym już yy, w stanie wojennym w Nowej Hucie, w Łosiku, też te zostały wydane, wydane po jego śmierci.
Co jeszcze wam powiedzieć? Nie chciałbym bardzo przedłużać. Przede wszystkim chciałem wam, krajanie Tadeusza, podziękować za przybycie. No i myślę, że będziemy słuchać pięknie waszej recytacji. I jeszcze jeden może w tej chwili. Tak jak mówiłem, była dosyć mocna recenzja. Każdy wiersz był mocno analizowany i tak dalej. Pani Ewa ten wiersz miała ode mnie, ale może o. Proszę przeczytać.
Wiersz napisany przez studentów we Lwowie w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku i wydrukowany w gazecie za zezwoleniem władzy radzieckiej. Runą i w łunach spłoną pożarnych krzyże kościołów, krzyże ofiarne. I w bezpowrotnym zagubi się szlaku w lechickiej ziemi orzeł Polaków. O słońce jasne, wodzu Stalinie, niech sława Twoja nigdy nie zginie. Niech jako orłów prowadzi z gniazda Rosja i Kreml płonąca gwiazda. Na ziemskim globie flagi czerwone będą na chwałę grały jak dzwony. Czerwona tarcza i wódz jej Stalin odwiecznych wrogów swoich obali. Zmienisz się rychło w wieku godzinie, Polsko i twoje córy i syny. Wiara i każdy krzyż na mogile u stóp nam legendą w prochu i pyle.
A teraz tak proszę czytać. Tak.
Runą i w łunach spłoną pożarnych, na ziemskim globie flagi czerwone. Krzyże kościołów, krzyże ofiarne będą na chwałę grały jak dzwony. I w bezpowrotnym zgubi się szlaku czerwona tarcza i wódz jej Stalin. Z lechnickiej ziemi orzeł Polaków odwiecznych wrogów swoich obali. O słońce jasne, wodzu Stalinie, zmienisz się rychło w wieku godzinie. Niech sława Twoja nigdy nie zginie, Polska i Twoje córy i syny. Niech jako orłów prowadzi z gniazda wiara i każdy krzyż na mogile.
Także widzicie, że jednak dało się, dało się ominąć cenzurę. I, no i coś więcej. Ja naprawdę serdecznie jeszcze raz dziękuję.
Pierwszy wiersz Pokora będzie w interpretacji pana Stanisława Koguta.
Aha.
Zapraszamy.
Modlę się za nas klony i rude osły niosą soczewicę pokory głodującym niebiosom. Przy drodze stoją klony, szczypią je rude osły. Przez ogniska obłoków smutki nasze przyniosły. Mój osioł we mnie drzemie, stoją nade mną klony. Księżyc mojej pokory w rzece jest utopiony. Nade mną syczą klony, cóż na twym grzbiecie pośle? Głodującym niebiosom ryczący we mnie ośle.
Zapraszam panią Helenę Tarchała, która przeczyta psalm rajski.
Psalm rajski. Złoci się nagie pod jabłonią ciało, z dwóch piersi owoc do kolan się toczy. W dzieciństwie moim jeszcze raz się stało to, co widziały traw i zwierząt oczy. Odtąd chodziłem na jabłonie nocą, z nożem, siekierą, powrozem i piłą, żeby zobaczyć, jak drzewa dygocą, żeby się wnukom o ich rzeźni śniło. A gdy spod ściętych w parafii jabłoni Adam i Ewa w zboża się wynieśli, niby Bóg z niebios pisywałem do nich piekielnym jadem przepojone pieśni. I aż do wojny wspierałem anioła, nosiłem za nim miecz większy ode mnie. Dziś Chrystus za wsią rozstrzelany woła: daremnie, synku, aniele, daremnie, daremnie drutem kolczastym związany leży w okopie ten archanioł dziki. Ewa posiała proso w jego rany, Adam miecz jego przekuł na werwiki. Złoci się nagle pod jabłonią ciało, z dwóch piersi owoc do kolan się toczy. Stało się w zbożu, pod jabłonią stało, zakryjcie trawą i zwierzętom oczy. Dziękuję bardzo.
Psalm Wilczy w interpretacji pani Barbary Mleczko.
Psalm wilczy. Rzekło się kocham i rzekło się zabij. Był ogień z prosa i był ogień z ciała. Z Bogiem w ramionach broczył przy nas Abel, wilczyca w lesie szczeniąc się śpiewała. Więc dla niej jabłko pieśni się potoczy po lnianym polu słowiańskiego smutku. Dziecko przez matkę całowane w oczy śledzi słonecznik stojący w ogródku.
Słonecznik ścięty, zabita wilczyca, dziecko ssie z piersi wezbranych boleśnie, na nożu każda kończy się ulica, skąd Abel krwawiąc niesie Boga we śnie.
Zapraszamy panią Emilię Łobodę z wierszem Psalm Suchotniczy.
Psalm suchotniczy. Czerwiec, a w czerwcu jada się wiśnie i leży się na wznak na sianie. Ściąłem pięć brzus na twoje przyjście, przy pięciokrotnej czekam ranie. Przyjdź, suchotniczko, od brzus Bielsa, uklęknij koło ściętej brzozy i pij, gdy psy zjedzone przez nas szczekają na świat Boży. A ten świat Boży z gwoździ trzech, zdjęte na nasze ręce ciało, przyjdź, suchotniczko, temu światu brzozowym sokiem zapachniało. A ten świat Boży Jezus przy mnie i z pięciu ran na klęczkach pije, przyjdź, suchotniczko, lub psy we wsi zjedzone przez nas ucisz kije.
Psalm o zabitym wrogu w interpretacji pana Czesława Papieża. Zapraszamy pana Czesława.
Pozwól mu, ojcze, kołacz dojeść i z twarzy zmyć krwi naszej kurz, po czym mu w plecy po rękojeść wbij ten z kawałka blachy nóż. I słuchaj, jak do twojej ręki przez ostrze osadzone w drewnie, po czterech łapkach sennie cienkich, śmiertelnie mysz spocona biegnie. A gdy twą śmiertelnym potem czuć będzie bardziej niż tę mysz, w jego spieczonych ust Golgotę po kropli wlej cynowy krzyż. I wynieś go w kwitnące zboże i zakop w ziemi żywej wiecznie, to jego ciało w cząstce Boże i jak miecz w cząstce obosieczne. I czcij je, ojcze, czcij to ciało, tak jak się czci wściekłego psa, pod koniczyną wiecznie białą, na którą kapie pszczela łza.
Zapraszamy pana Adolfa Burzawę.
Nie mówiła?
Pieśń o innym świecie.
Pieśń o innym świecie. Za snem, za jawą, za pacierzem, bolą kolana, gdy się klęczy. Jest świat nieznanych nam już zwierzeń, bez snu, bez jawy, bez udręczeń. W szarej godzinie błyszczą czasem jego wyjęte z powiek oczy i za łąkami, za lasem jego śmiech płaczu się zamroczy. Dla nas go nie ma w bliskim żrzeniu, w psim ujadaniu się objawi.
Jakbyś Chrystusa na grze przyniósł przez rzekę, która wiecznie krwawi. Z jego bezmiaru dzikie gęsi krzyczą, gdy lecą nieboskłonem. Albo poeci niegdyjsi, nakryci pieśń gminnym dzwonem. Od nich wiem o nim i wiem jeszcze, ze snem za jawą, za pacierzem, inne od naszych chodzą deszcze. Usta ustalone, bliski zwierzę, z innej pamięci się nam grodzi, furtka i płot i kogut na nim, on nam z rosołu pieje co dzień, zamykające pacierz. Amen.
Zapraszamy panią Zofię Plewniak. Psalm bez winy.
Psalm bez winy. Nie pisz tych wierszy, miły, nie pisz. W wieczni kracze wrona i ze snu się zrywają ślepi, a z ryby wyjść nie może Jonasz. Nie tylko z ziemi kość wystaje, z dymnika także ze snu i nie pomaga szare jaje, wyjęte w nos, noc bolesną, wyjęte z gniazda na topoli, rozbite w czerwcu na to lato, które już kracze w nas i boli pamięcią od rdzy piegowatą. Wyrzuć ze siebie wszystkie noże, gnypy, siekierki, piły i patrz, jak z jaja wyjść nie może twój Bóg ci dotąd miły. Jak z wrony wloką wraz z łożyskiem jagnię i wydziubują oczy, patrzące w ciebie naraz wszystkie, a w tobie nawet krew nie broczy. Jak w wodach porodowych w śluzie spływa świat w staw od skrzekusiny i, z, i dziobią z niego głody kurze, a tyś bez winy jest bez winy. Przepraszam.
Pani Józefa Mąż. Psalm o ściętej głowie, tak?
Tak. <clears throat> Psalm o ściętej głowie. O wiersze moje, wiersze, wiersze. Chłop się w nich czochra, dziewka drzemie, maj z kosą wchodzi w trawy pierwsze i buchaj rogiem bodzi ziemię. A w lesie głowa śpi odcięta, w jej oczy leśny mak się sypie i przy niej kotne śpią zwierzęta i cedzi na nią mleko lipiec. Głowa z tułowiem się nie zrasta, usta nie mogą wyrzec amen i upadają w dzieżach ciasta i cały w czerwiach jest sakrament. Poszedłbyś do niej, pokuśtykał, poszywał ją brzozową nitką, jak każe przesąd i obyczaj, i to siejące wieczność sitko.
Poszedłbyś do niej, miły, i pozlepiał głowę z tułowiem garścią gliny, żeby po trzykroć we wsi nie piał żniwny poranek, kogut siny. Żeby na nasze pszenne chleby senne sypały się czereśnie, mleko cedziło się i żeby zrosła się ścięta głowa we śnie. O wiersze moje, wiersze, wiersze. Chłop się w nich czochra, dziewka drzemie, maj z kosą wchodzi w trawy pierwsze i buchaj rogiem bodzie ziemię. Dziękuję.
Zapraszam teraz pana wójta.
Ja, szanowni Państwo, mam y, ulubiony wiersz y, Tadeusza Nowaka zawsze z sobą, bo w komórce, a że komórka y, to moje narzędzie pracy, to tak jak mówię, y, nawet z tym wierszem śpię. O świcie. Chciałbym być znowu małym chłopcem, w cudzym ogrodzie wiśnie rwać, z Dunajca wodę nosić z kopcem, krzyczeć w dudniącą nocy kać. Chciałbym mieć oczy uniesione tak wysoko, jak śpiewa kos, i niebo w pokosach utopione, i szorstki wrzos. Chciałbym być wszystkim, czym nie jestem. Z głową na ręce siąść wśród wzgórz, stać się przypływem i szelestem ruchomych zbóż. Chciałbym wypłakać u twych kolan dziecinny żal i męski wstyd. Ale za oknem chodzi świt i w piecu płoną żagwie polan. Dziękuję.